Three, two, one.
Thanks, Mister Rashid.
Dziękuję, panie Rashid. Dziękuję za wszystkich tutaj.
Thank you for everyone here, and uh, welcome you to uh, this event that uh, I hope that after this, you know more and to know what you're drinking and how it impacts you.
I zapraszamy na to wydarzenie. Mam nadzieję, że dzięki temu będziesz wiedzieć więcej i wiedzieć, co pijesz i jaki ma to na ciebie wpływ.
Okay, uh, just a brief intro.
Ok, tylko krótkie wprowadzenie.
So basically, this is my background.
W zasadzie to jest moje tło.
I've been in the industry for more than thirty years.
Jestem w branży od ponad trzydziestu lat.
I range from I T to defense, and then into the water environmental system.
Zajmuję się tematyką od I T po obronę. A następnie do systemu środowiska wodnego.
So I'm well, well-rounded.
Jestem więc bardzo wszechstronny.
I look into different technologies.
Przyglądam się różnym technologiom.
I look at the latest technologies in the world and combine it.
Przyglądam się najnowszym technologiom na świecie i sposobom ich łączenia.
And the last ten years, I've been looking at how I can take water, oxygen, and to improve health for everyone.
Przez ostatnie dziesięć lat zastanawiałem się, jak mogę przyjmować wodę i tlen. I poprawę zdrowia wszystkich.
Okay, and I, I feel that, yes, we are here in PRIFE and even in OXYTAP, our mission is to bring health to everyone without medicine, without chemicals, and to do it naturally.
I czuję, że tak, jesteśmy tutaj, w PRIFE, a nawet w OXYTAP, naszej misji. Jest zapewnienie wszystkim zdrowia, bez leków, bez środków chemicznych i w sposób naturalny.
Okay, so this is the, the, the result of our or, or my vision, OXYTAP.
Oto wynik mojej wizji, OXYTAP.
We are the world's first regenerative water supplement infuser.
Jesteśmy pierwszą na świecie firmą produkującą regeneracyjne suplementy wody. A później opowiem wam, dlaczego to takie ważne i dlaczego jesteśmy jedyni na świecie i nikt inny nie może tego zrobić.
Okay, and later I'll share with you why it's important, why we are only one in the world and no one else can do this. Why do we need oxygen?
Dlaczego potrzebujemy tlenu? To bardzo proste, prawda?
It's very simple, right? Human survives three weeks, right?
Człowiek może przeżyć trzy tygodnie bez jedzenia, prawda?
You can survive three days without water, but you can only survive three minutes without oxygen.
Bez wody może przeżyć trzy dni. Ale bez tlenu możesz przeżyć tylko trzy minuty.
So that's so critical.
To bardzo krytyczne.
Oxygen is so water is so
Tlen jest niezwykle ważny. Woda jest niezwykle istotna. Jedzenie jest niezwykle istotne.
So among these three, OxyTap covers two of it.
Zatem spośród tych trzech OXYTAP obsługuje dwa z nich.
Food you can get everywhere, Malaysia, Singapore, get anything, right?
Jedzenie, które można dostać wszędzie, tutaj, w Malezji, Singapurze, można dostać wszystko.
Why is water so important?
Dlaczego woda jest tak ważna? Woda jest bardzo ważna, prawda?
Water is very critical, right?
Pomaga transportować składniki odżywcze i tlen do komórek.
It helps carry nutrients and oxygen to the cell. It moistens oxygen for breathing.
Nawilża tlen niezbędny do oddychania. Pomaga przekształcić żywność w energię.
It helps convert food to energy. Protects and cushions your vital organs.
Chroni i amortyzuje najważniejsze narządy, pomaga organizmowi wchłaniać składniki odżywcze i napina mięśnie.
Helps your body absorb the nutrients. And seventy-five percent of your muscle, you, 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 you tension your muscle seventy percent.
siedemdziesiąt pięć procent to woda. A u osób z wczesną osteoporozą i tym podobnymi, woda amortyzuje stawy.
And those who have early osteoporosis and all that stuff, water cushions your joint. It's also twenty-two percent composed in your bones.
W dwudziestu dwóch procentach znajduje się także w kościach.
And those who got constipation problem, water helps remove waste.
A tym, którzy mają problem z zaparciami, woda pomaga usuwać odpady. osiemdziesiąt trzy procent twojej krwi składa się z wody.
eighty-three percent of water. And also temperature.
A także reguluje temperaturę ciała.
So
Więc ludzie mają gorączkę, więc pijesz więcej wody, prawda? A w twoim mózgu siedemdziesiąt pięć procent.
and in your brain, seventy-five percent. So water is very important, right?
Woda jest więc bardzo ważna, prawda? Bardzo ważny jest także tlen.
Oxygen is also very important.
Tlen opóźnia starzenie się ludzkich komórek.
Oxygen retards the aging of human cells. More and more people are beginning to realize that oxygen in stem cell growth, in improving your, your, your cellular metabolism.
Coraz więcej ludzi zaczyna zdawać sobie sprawę, że tlen jest niezbędny do długowieczności przy wzroście komórek macierzystych i poprawie metabolizmu komórkowego.
Oxygen retards the aging of human cells.
Tlen opóźnia starzenie się ludzkich komórek.
So more oxygen,
Jeśli więc będziesz mieć więcej tlenu, będziesz wyglądać młodziej. Tlen pomaga złagodzić bóle głowy.
oxygen helps.
Masz bardzo silną migrenę, ból głowy, tlen jest kluczem.
You got a very bad migraine, headache, oxygen is key.
It also tiredness.
Zwiększa także zmęczenie.
So it's a natural, uh, booster.
Jest to zatem naturalny wzmacniacz.
You don't need
Nie potrzebujesz napoju energetycznego.
oxygen.
Tlen daje energię. Tlen wzmacnia również układ odpornościowy.
Oxygen also boosts your immune system.
Co oznacza, że zapobiega zakażeniu wirusem COVID dziewiętnaście, prawda?
So which means prevents you from getting COVID nineteen, right? Oxygen supports breathing of the air in case of allergies.
Tlen wspomaga oddychanie powietrzem w przypadku astmy i alergii.
So people who are very allergic, oxygen is the key.
Zatem u osób bardzo uczulonych tlen jest kluczem.
And also asthma, they you know, try to Ventolin, artificial, get enough oxygen in your lung.
I astmę próbują odstawić Ventolin, te sztuczne spray, możemy zapewnić wystarczającą ilość tlenu w twoich płucach.
Okay, it also helps in cases of depression.
Pomaga także w przypadkach depresji.
It's very interesting.
To bardzo interesujące. Tlen i depresja, prawda?
Oxygen and depression, right?
Poprawia nastrój, poprawia nastrój.
It gives you a mood, your mood. Later I'll show you why without oxygen people are happy.
Później pokażę ci, dlaczego bez tlenu ludzie popadają w depresję.
So just imagine you wake up in the morning after a, a sleep, have enough.
Wyobraź sobie więc, że budzisz się rano, prawda? Po nocnym śnie nie masz wystarczającej ilości tlenu. Kto budzi się szczęśliwy i skaczący?
Who wakes up jumping? <laughs> Nobody.
Nikt.
<laughs> Right? So with more oxygen, you wake up smiling.
Dzięki większej ilości tlenu obudzisz się uśmiechnięty. Wtedy twój mąż powie, wow, uśmiechając się dzisiaj, co się stało?
Then your husband will ask you, what, smiling? Enough oxygen.
Wystarczająca ilość tlenu.
<laughs> Okay. So it helps in cases of depression.
Dlatego pomaga w przypadkach depresji. Tlen poprawia wydajność fizyczną nawet o dwadzieścia pięć procent.
Oxygen improves physical performance up to twenty-five percent. Sports performance.
Wyniki sportowe.
Later I'll also show you how it actually helps.
Później podzielę się z wami również tym, jak faktycznie pomaga to w sporcie. Co staramy się tutaj rozwiązać?
What are we trying to solve? We're not trying to, we, OxyTap is not a dispenser.
OXYTAP nie jest dozownikiem.
We are not a water purifier.
Nie jesteśmy oczyszczalnią wody.
We are the world's first.
Jesteśmy pierwszym na świecie systemem suplementacji tlenem. Pomyśl o tym jako o.
Think about it as, uh, today you take vitamins.
Dzisiaj, jeśli bierzesz witaminy, witaminy mają kapsułkę, prawda?
Vitamins is a capsule, right? The capsule, the, the value of the capsule is the number of milligrams of vitamins you put inside.
Kapsułka, wartość kapsułki to liczba miligramów witamin, które w niej umieściłeś. sto miligramów, pięćdziesiąt miligramów, sto pięćdziesiąt miligramów.
hundred milligram, fifty milligram, hundred fifty milligram. Ours, the capsule is water.
Kapsułka to woda.
We
Wykorzystujemy wodę jako mechanizm dostarczania substancji do organizmu.
and
A uzupełnienie lub stężenie tlenu to liczba wykonanych pras.
the number of presses you do. So that's how deliver
Tak to robimy i dostarczamy organizmowi, wykorzystując wodę jako mechanizm dostarczania.
the body. And what we're trying to do, that is the crisis, right?
A to, co próbujemy dzisiaj zrobić, to kryzys.
Today, everyone thinks, hey, I don't take enough vegetables, I don't take enough fruits.
Dziś wszyscy myślą, hej, jem za mało warzyw, za mało owoców.
I can go to the supermarket and buy a vitamin, multivitamin, vitamin C, right?
Mogę iść do supermarketu i kupić witaminę. Multiwitaminy, witamina C, biorę to.
But if you're deprived of oxygen, what you do?
Ale jeśli jesteś pozbawiony tlenu, co możesz zrobić?
There's
Dzisiaj na świecie nie ma rozwiązania ok.
okay? And this is why we need it.
I dlatego tego potrzebujemy.
The world, when it first started, was thirty percent oxygen.
Świat, kiedy się zaczął, zawierał w powietrzu ponad trzydzieści procent tlenu.
Okay? Oh, right now, we are at twenty-one percent.
Ok, w tej chwili mamy dwadzieścia jeden procent.
thirty over percent to twenty-one percent over the years.
trzydzieści ponad procent do dwudziestu jeden procent na przestrzeni lat. I spada jeszcze bardziej.
And it's going down even further with greenhouse gases and all that stuff, right?
Z gazami cieplarnianymi i tak dalej, prawda?
It's getting lesser and lesser.
Jest coraz mniej.
And twenty-one percent is in the forest, it's in the sea, near the sea.
A dwadzieścia jeden procent jest w lesie, jest w morze, blisko morza.
Inside here, you're not twenty-one percent.
Tutaj w środku nie oddychasz na dwadzieścia jeden procent. Im więcej ludzi tu przyjdzie, tym mniej tlenu będziesz tu mieć.
The more people coming here, the less oxygen you have in here, right? So the population is also increasing, and the consumption of oxygen is more and more.
Rośnie także liczba ludności i wzrasta zużycie tlenu.
So it's getting lower and lower.
Więc jest coraz niżej.
And this is studies done by Chinese university.
A to badania przeprowadzone na chińskim uniwersytecie.
It says that there's declining oxygen in large cities worldwide.
Mówi, że w dużych miastach na całym świecie zmniejsza się zawartość tlenu.
K L is K L and the kampong, different oxygen, right?
Koncentracjon Lager to duże miasto, zatem Koncentracjon Lager i Kampung, inny poziom tlenu.
So oxygen
Zatem tlen wyczerpuje się również w większych miastach.
in larger cities as well.
Wszyscy to wiemy, prawda?
We all know this. COVID changed the world in the last three to four years.
Pandemia zmieniła świat w ciągu ostatnich trzech czterech lat.
COVID pandemic, and it's still going on, by the way.
Pandemia COVID, a swoją drogą nadal trwa, COVID trwa nadal.
COVID is still going on. Once you get your healthy lung gets infected by a virus, and then the virus infects your air sacs, and you literally have mucus in your air sacs.
Gdy zachorujesz na COVID, twoje zdrowe płuca zostają zakażone wirusem. A potem wirus infekuje twoje worki powietrzne i dosłownie masz w nich śluz.
And even you're sitting here today on dry ground, you're drowning if you have COVID.
I nawet ty, który dzisiaj siedzisz tutaj na suchej ziemi, toniesz, jeśli masz COVID dziewiętnaście. Płyn wypełnia twoje płuca i toniesz na suchym lądzie.
The fluid is filling your lungs, and you're drowning on dry land.
Większość z nas dzisiaj to ma.
Majority of us today have this. After
Po COVID mamy coś, co nazywa się długim COVID.
long COVID. Why?
Dlaczego? Ponieważ kiedy COVID zainfekuje twoje płuca, twoje płuco jest już pokryte bliznami.
Because when COVID infects your lung, your lung is already scarred.
Zdajesz sobie sprawę, że po COVID dziewiętnaście rekonwalescencja trwa dłużej i możesz nie w pełni wyzdrowieć.
You realize that after COVID, your recovery rate is longer to recover, and you may not fully recover from it. Some of you are
Niektórzy z was kaszlą do dziś, prawda?
right?
Z powodu tego stanu, długiego COVID.
Because condition.
I długi COVID, widać było zdrowie psychiczne.
And long COVID, you see, mental health, it affects your mental. So I was telling you earlier, right?
Mówiłem już wcześniej, że tlen jest ważny dla dobrego nastroju.
Oxygen is important for your good mood. Mental health, if you deprive oxygen in your body, you may get anxiety, depression, sleep problems leading to substance abusers.
Zdrowie psychiczne, jeśli pozbawisz organizm tlenu, możesz cierpieć na stany lękowe, depresję, problemy ze snem prowadzące do nadużywania substancji psychoaktywnych.
It also gives you nervous system issue, memory problems, right?
Powoduje także problemy z układem nerwowym i problemy z pamięcią.
<laughs> How many of you have memory problems?
Ilu z was ma problemy z pamięcią?
You forget COVID, how come I can't remember where I put my keys?
Okazuje się, że po COVID dziewiętnaście dlaczego nie pamiętam, gdzie trzymam klucze?
You know, stroke, headaches, even smell problems.
Udar, bóle głowy. Nawet problem z węchem, u niektórych osób zapach zniknął z powodu COVID.
Some people's smell is gone.
Tak długo pandemia wywiera wpływ na dzisiejszą populację na całym świecie.
So long COVID has a toll today's population worldwide. I'm not talking only Malaysia or Singapore, worldwide is experiencing this, right?
Nie mówię tylko o Malezji czy Singapurze, doświadcza tego cały świat.
And also metabolic endocrine issue, obesity, diabetes, high cholesterol.
A także problemy metaboliczne lub endokrynologiczne, otyłość, cukrzyca, wysoki poziom cholesterolu. Tlen ma kluczowe znaczenie dla rozkładu.
Oxygen is critical for breaking down, you know, all your, your sugar level and all those stuff.
Wiesz, cały ten poziom cukru i tak dalej. Układ pokarmowy, zaparcia, biegunka, refluks żołądkowy.
Gastrointestinal, constipation, diarrhea, acid reflux. Skin disorder, hair loss.
Choroby skóry, wypadanie włosów. Może jeśli panie są wystarczająco wrażliwe, zorientują się, dlaczego moje włosy nie są tak lśniące jak przed COVID dziewiętnaście.
Maybe if the ladies are sensitive enough to realize how come my hair not so uh, shiny like before COVID nineteen. You know, because oxygen is critical for shining hair and long hair, right?
Wiadomo, bo tlen jest niezbędny dla lśniących i długich włosów.
Coagulation, blood clots is very common for long COVID.
Koagulacyjne skrzepy krwi są bardzo częste w przypadku długiego przebiegu COVID dziewiętnaście.
You see the issue, right?
Widzisz problem, chcę to podkreślić, twój ludzki lub nasz ludzki organizm potrzebuje tlenu do uzdrowienia.
I want to stress on your human or our human body needs oxygen for healing. Without oxygen, there's no healing, period.
Bez tlenu nie ma gojenia i kropka.
There's no healing.
Nie ma uzdrowienia. Nie masz tlenu w organizmie, nie ma uzdrowienia.
You don't have oxygen in your body? So because there isn't enough or sufficient oxygen in your body, body
Ponieważ w organizmie nie ma wystarczającej ilości lub wystarczającej ilości tlenu, organizm wolniej się regeneruje. A niektóre mogą nigdy się nie zagoić, prawda?
and some, right? Give you an example, uh, diabetes.
Dam ci przykład. Diabetycy.
The very severe form of diabetes prevents oxygen in the body, and that's when sometimes you get diabetic ulcer.
Bardzo ciężka postać cukrzycy. Zapobiega wchłanianiu tlenu przez organizm. I właśnie wtedy czasami pojawia się owrzodzenie stopy cukrzycowej.
Your why your
Twoja rana się nie zamyka. Dlaczego twoja rana się nie zamyka? Bo to nie może się wyleczyć. Nie ma tlenu i to się nie goi.
right?
We have uh, anemia, fatigue.
Mamy anemię, zmęczenie.
After, after COVID, long COVID, a lot of you feel very tired.
Po długim czasie COVID wielu z was czuje się bardzo zmęczonych.
Very tired.
Oni są zmęczeni. Nie rozumiesz dlaczego.
That you don't understand why. Every time
Za każdym razem, gdy wracasz bardzo zmęczony. Chroniczne zmęczenie, bóle stawów i mięśni, prawda?
joint and muscle uh, pain, right? We have, we have people, later I'll show you a testimonial.
Mamy ludzi, później pokażę wam referencje.
This lady, she got COVID, for three years she lost the use of her right leg.
Ta pani, kiedy zachorowała na COVID, na trzy lata straciła władzę w prawej nodze.
That means weakness in her leg.
To oznacza, że ma słabość w prawej nodze.
She can't stand on her right leg, she'll fall.
Nie może ustać na prawej nodze, upadnie. A kiedy później tu pomogliśmy, pokażę wam wideo, krew wróciła do ciała, do kończyny i wtedy mogła chodzić.
And after we helped here uh, later, our blood flow came back to her body, and then she could walk. Kidney, acute kidney injury, chronic disease, respiratory shortness of breath, low blood oxygen.
Nerki, ostre uszkodzenie nerek, choroby przewlekłe, duszność oddechowa, niski poziom tlenu we krwi. Tak wielu z was cierpi również na niski poziom tlenu we krwi, jeśli to zmierzycie.
So many of you are also suffering with low blood oxygen. If you measure, right, you will see oxygen the later test.
Zobaczysz na pulsoksymetrze bardzo niski poziom tlenu. Później możemy przeprowadzić kilka testów. A w przypadku oksytabu jesteśmy jedynymi, jak mówiłem wcześniej, jeśli wypijesz Oxytap w ciągu dziesięciu sekund.
And with Oxytap, we are the only one I told you earlier, drink Oxytap within ten seconds, your oxygen increase.
Poziom tlenu wzrośnie.
You can never get anywhere in the world.
Nigdzie na świecie nie można tego dostać.
You can't get anywhere in the pharmacy, only us.
Suplementu nie dostaniesz w aptece, tylko u nas.
Also, chronic uh, coronary disease, heart failure, palpitation.
Również przewlekła choroba wieńcowa, niewydolność serca, kołatanie serca.
Some of, some of us during um, suffering
Niektórzy z nas podczas długiego trwania COVID dziewiętnaście również mają nieregularne bicie serca.
irregular heartbeat also. So oxygen important to do help all these conditions.
Zatem tlen jest w tym bardzo ważny, aby pomóc we wszystkich tych schorzeniach. Więc mówisz, hej, nie mam COVID dziewiętnaście, ale sam fakt, że się dzisiaj starzejesz, powoduje, że twoje komórki absorbują coraz mniej tlenu.
So you say, hey, I don't, I have not gotten COVID, but the very fact that your, your cells are absorbing less and less oxygen, your cells' metabolic energy is So these are all the things which will affect.
Energia metaboliczna twoich komórek nie jest wystarczająco dobra. To są wszystkie rzeczy, które będą miały wpływ. Dlatego im jesteś starszy, stajesz się słabszy, zarażasz się tak zwanymi chorobami i dolegliwościami dookoła, aż w końcu ulegasz śmierci.
That's why the older you get, right, you get weaker, you get uh, infected by sickness and diseases around you, and finally you succumb to death, right? But what build up, what cells
Ale co, jeśli możemy zbudować twój układ odpornościowy? A co jeśli możesz dać swojej komórce więcej energii? Czy to nie poprawi waszego starzenia się, czy nie poprawi waszej długowieczności?
will not aging longevity? So as I mentioned earlier,
Jak wspomniałem wcześniej,
the issue about low oxygen is this term called hypoxia, tissue hypoxia, right?
problem niskiego poziomu tlenu nazywa się niedotlenieniem, czyli niedotlenieniem tkanek.
Tissue hypoxia equals low oxygen.
Niedotlenienie tkanek oznacza niski poziom tlenu, a to w skrócie to, co wyjaśniłem wcześniej, starzenie się, stres, zanieczyszczenia, choroby.
This is as a summary, this is what I explained earlier: aging, stress, pollution, diseases. This will give you tissue hypoxia.
To spowoduje niedotlenienie tkanek.
Let me recap to you why it's so important in your body, right?
Pozwól, że przypomnę ci, dlaczego posiadanie tlenu w organizmie jest tak ważne, prawda?
This is what called your cells.
To jest to, co nazywacie swoimi komórkami.
In your cells, we have this thing called mitochondria.
W twoich komórkach mamy coś, co nazywa się mitochondriami. Więc spójrz na swoje komórki, mamy coś, co nazywa się mitochondriami.
So you look at your cells, you have this thing called mitochondria.
Mitochondria to twój generator energii.
Mitochondria is your power generator.
To jak źródło baterii.
It's like your, it's like your battery source, right? It generates energy for you to be more energetic.
Generuje energię, abyś był bardziej energiczny.
It generates energy for the cell to be more active in processing food, vitamins and all those stuff, right?
Generuje energię dla komórki. Być bardziej aktywnym w przetwarzaniu żywności, witamin i tym podobnych.
And basically what it produces, it produces A T P.
I w zasadzie to, co produkuje, wytwarza A T P.
It's a very long word, but we take the short form called A T P, and this is the energy currency of the cell.
To bardzo długie słowo, ale my przyjmujemy krótką formę zwaną A T P i jest to waluta energetyczna komórki.
The more A T P, you'll be bouncing out like a rabbit.
Im więcej A T P, tym będziesz odbijał się jak królik.
<laughs> Lesser A T P, you'll be you know, very old, very uh, lethargic every day.
Mniej A T P, będziesz bardzo stary, bardzo ospały każdego dnia.
Okay?
Więc po prostu miej to na uwadze.
So just keep that in mind.
To jest więc niedotlenienie.
So this is hypoxia.
Twoje mitochondria wykorzystują dwa elementy do wytwarzania energii.
Your, your mitochondria uses two elements to make energy. One is glucose, one is oxygen to give you energy.
Jednym z nich jest glukoza. Jednym z nich jest tlen, który daje energię.
So energy made up, energy is made up by glucose and oxygen.
Zatem energia składa się z glukozy i tlenu.
So think about it.
Więc pomyśl o tym, to jak silnik twojego samochodu, prawda?
It's like your car engine, right? When you accelerate, you press the gas, the gas is mixed with air.
Kiedy przyspieszasz, wciskasz gaz. Gaz miesza się z powietrzem, co powoduje spalanie.
Combustion.
Zatem A T P jest jak spalanie, prawda?
So A T P is like a combustion. The gas is like glucose.
Gaz jest jak glukoza.
The air is oxygen.
Powietrze jest tlenem, którego potrzebujesz.
So just imagine if it's a leak, right?
Więc wyobraź sobie, że masz wyciek, prawda? Wciskasz gaz.
You press your gas, whether there's a low air coming in, more fuel coming in, like combustion.
Niezależnie od tego, czy dopływa mało powietrza, czy dostarcza się więcej paliwa, spalanie nie jest idealne.
So your car is very slow.
Dlatego twój samochód jest bardzo powolny. To samo z ludzkim ciałem.
Same thing for human body. It, the, the, the mitochondria is like a car engine.
Mitochondria działają jak silnik samochodu.
Oxygen and glucose A T P.
Tlen i glukoza dają A T P.
So if you have glucose, you get anywhere, like you
Więc jeśli masz glukozę, glukozę dostaniesz wszędzie. Nie musisz walczyć o glukozę. Zjesz coś słodkiego, zjesz cokolwiek, dostaniesz glukozę.
eat bloody anything, you get glucose.
Tlen, jak powiedziałem wcześniej, jeśli jesteś chory, masz COVID dziewiętnaście czy coś innego, tlenu jest bardzo mało.
Oxygen, like I said earlier, if you are sick, you got, you got oxygen is very low.
Dlatego masz tylko dwa A T P.
That's why you got A T P only. So
Nazywa się to zatem niedotlenieniem. Bardzo niska energia.
very low. If you got enough oxygen, just imagine thirty-two A T P.
Jeśli masz wystarczającą ilość tlenu. Wyobraź sobie trzydzieści dwa A T P.
So this is, you're feeling very energetic.
Więc to jest tak, że czujesz się bardzo energiczny dzięki tlenowi.
Oxygen. This is low oxygen.
To jest niski poziom tlenu.
So you remember the times when very lethargic, that means you only.
Pamiętasz więc chwilę, kiedy czułeś się ospały. Oznacza to, że masz tylko dwa A T P, ale jeśli masz wystarczającą ilość tlenu i czujesz się bardzo dobrze, jesteś na poziomie trzydziestu dwóch A T P.
But if you have enough oxygen and feeling very good, you're at two A T P. So oxygen has a critical role in your mood, in your energy, in how you, you train or even exercise, right?
Zatem tlen odgrywa kluczową rolę w twoim nastroju, twojej energii i tym, jak trenujesz, a nawet ćwiczysz.
So energy production, oxygenation.
Zatem produkcja energii przy dobrym natlenowaniu.
Without it, you won't have good oxygen.
Bez tego nie będziesz miał dobrego tlenu.
And why do you need this energy?
A po co ci ta energia?
Why do we need good A T P, right?
Dlaczego potrzebujemy dobrego A T P, prawda? Wykonuj normalne funkcje komórki.
Carry out normal cell function.
Naprawa komórki po urazie.
Repair of cell after injury. I don't know how many of you know that some
Nie wiem, ilu z was to wie. U niektórych osób po skaleczeniu leczenie trwa bardzo długo. Dzieje się tak dlatego, że twój poziom energii nie jest dobry.
that's because your energy level.
Zatem za mało A T P.
No enough A T P. It keeps the cell young and alive.
Utrzymuje komórkę młodą i przy życiu.
You want to look as good as Rashid at sixty years old, you need oxygen.
Chcesz wyglądać tak dobrze jak Rashid w wieku sześćdziesięciu lat. Potrzebujesz tlenu.
Keep the cell young and alive, right?
Utrzymuj komórkę młodą i przy życiu, prawda?
Fight infection. So this is very critical.
Zwalcz infekcję, jest to więc bardzo krytyczne. To znaczy, podróżowałem po świecie autobusami, metrem, nawet po COVID dziewiętnaście, nie zachoruję na COVID, bo układ odpornościowy jest bardzo ważny, prawda?
I mean, I've traveled the world in buses, in tube, even uh, after COVID, I don't because immune system, right? It also helps to prevent and remove cancer cells.
Pomaga także zapobiegać i usuwać komórki nowotworowe.
So oxygen is critical for preventing and removing cancer cells.
Zatem tlen ma kluczowe znaczenie w zapobieganiu i usuwaniu komórek nowotworowych.
Who said this?
Kto to powiedział? To jest założyciel.
This is the founder.